Dzień dobry. Na tym filmie chciałbym zaprezentować, w jaki sposób zamontować, a następnie zdemontować Mi Banda do opaski metalowej z zapięciem magnetycznym. Aby zamontować Mi Banda, należy wyciągnąć pasek przez metalową szlufkę. Fasolkę Mi Banda najpierw umieścić równomiernie w ramce, a następnie docisnąć delikatnie do środka, aż usłyszymy dwa razy charakterystyczny klik. Wyświetlacz powinien znajdować się nad powierzchnią ramki. Można głębiej włożyć fasolkę, natomiast nie wygląda to estetycznie. Żeby teraz zdemontować Mi Banda z ramki, należy ostrym narzędziem, na przykład pinezką biurową, odgiąć zapięcie, natomiast drugą ręką wypychamy fasolkę ze środka. Jeszcze raz. Równomiernie umieszczamy w ramce, dociskamy delikatnie, aż usłyszymy dwukrotnie klik. Demontaż, ostre narzędzie, przesuwamy metalowe zapięcie, drugą ręką wyciskamy fasolkę z ramki. Serdecznie zapraszam do zakupu prezentowanej opaski i do obejrzenia pozostałych naszych filmów na YouTube. Do zobaczenia.